Dobry wieczór, witamy Was serdecznie w Wielką Sobotę. Z tej strony Patryk.
I Kuba, witam was serdecznie oraz...
Lelot, czyli Bartek. Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, tym razem w trzyosobowym składzie prowadzących. Mam nadzieję, że emocje będą, emocje sięgną zenitu.
Oby. Dobrze, to ja może już poproszę pierwszą zagadkę na ekran, tak żeby nasi widzowie mogli się zastanawiać, e, czym się będą zajmować.
Damy...
Znajdź jeden obrazek różniący od pozostałych, tak brzmi polecenie. Poproszę tutaj e, nasze wesołe bobry, dwadzieścia pięć bobrów. Pisząc odpowiedź w komentarzu, piszecie mi oczywiście e, współrzędne, czyli litery, cyfrę A, B, C, D, E od jednego do pięciu. Jeśli masz już pomysł, jeśli wiesz, to oczywiście pisz e, odpowiedź w komentarzu pod filmem. E, tutaj razem z Kubą i Bartkiem na Ciebie czekamy. A ja w międzyczasie przypomnę szybko zasady. Aby wziąć udział w moim programie, musisz mieć skończony dziesiąty rok życia. W trakcie jego trwania rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać, pisząc, od, pisząc odpowiedź w komentarzu pod filmem. Pamiętaj, że za komentarz nic nie płacisz, a, ale jeżeli zdobywasz punkty, możesz później je wymienić na atrakcyjne nagrody, takie jak doładowania. Audycja powstaje we współpracy Kuba T V Polska i Z P R T V, a więcej dowiesz się na stronie internetowej w w w kropka z p r t v kropka weebly kropka com. A no już możemy tak luźnie, swobodnie zacząć. No to witam Was serdecznie, dzisiaj jesteśmy tutaj we trójkę, tak jak widzicie, z Kubą i z Bartkiem. No i Bartek tam można dzisiaj dużo ciekawych historii opowiedzieć. W takim razie opowiadaj, Bartku.
Znaczy, no, ja bym chciał powiedzieć ogólnie między innymi o tym, jak ogólnie poznałem właśnie Z P R T V i scenę internetową w T V. No i to zaczęło się od tego, że ja oglądałem dziennik Kuba T V H D, no i tam wspominał, że Kuba tam dostał na Facebooku wiadomość od Patryka, żeby, żeby Kuba mu pomógł w zareklamowaniu projektu. No. No i
No i Oczywiście, tak jak już mówiłem, ja ci teraz w tej chwili mogę przerwać, tak jak już mówiłem wcześniej, zaakceptowałem ten pomysł i już z tego co pamiętam, to jest chyba już dziewiąta, teraz się nie pomylę, to już jest niedługo ja to nie będę tutaj dziewiąta bitwa punkty ekstra.
tak, tak, tak.
potrzebny w ogóle.
Mhm.
<laughs> Dziękuję.
No, już, już, po raz, już po raz dziewiąty razem z Patrykiem prezentujemy wam różne zagadki, dzięki którym możecie zdobyć punkty.
No właśnie.
Dokładnie, tutaj nam się rodzi nowe pokolenie prowadzących.
No i teraz
Jak Patryk odejdzie na emeryturę, to zostanie tutaj Kuba i Bartek po nim.
no, tak.
Dobra. E...
My, prze, my, prze, my przejmiemy to za pięćdziesiąt lat. Dobra, teraz moja kolej. Pierwszą, Pierwsza bitwa o punkty, w którą, w której wziąłem udział, to jest ta z piątego lutego dwa tysiące szesnastego roku. No i ogólnie z tego, co wiedziałem, to Patryka bardzo słabo słychać było, znaczy grała bardzo głośno muzyka i przez to było go słabo słychać. Chyba to dlatego, że po prostu był nieco oddalony od kamery. No właśnie.
No właśnie, teraz nadajemy z nieco e, innego, em, z nieco innego kadru studia, z swojego studia bocznego razem e, z naszą szafą e, i ekranem monitora. Ekranem monitora, tak bardzo mądre słowo, Patryk jak zwykle.
Czy tam jest, ma- czy tam jest wejście do Narni?
Nie, niestety nie. Dobrze, ja tak patrzę na zegar, czasu, czasem upływa. Tak jak widzieliście, napis koniec zagadki też się na ekranie pojawił, w związku z czym przechodzimy do kolejnej zagadki. Kolejna zagadka to będzie... Ram pam pam, zobaczymy. trzydzieści sześć spinaczy. Jeżeli ty wiesz, który spinacz jest inny, oczywiście wpisz odpowiedź, wpisz odpowiedź w komentarzu pod filmem.
Panów spinaczy.
Oczywiście za komentarz nic nie płacisz, ale teraz zaoferuję ci, ile to miało być na mojej rozpisce. O, trzysta punktów, no właśnie. Zapomnienie, zapomniałem, czasami mnie się też zdarza, także trzysta punktów teraz do wygrania. No i oddaję głos kolegom, bo ja chyba dzisiaj tutaj nie jestem potrzebny. Mam nadzieję, że już za tydzień tutaj sam będę. <laughs> Nie no.
No, spokojnie, spokojnie. Na pewno y, takie trio y, nie będzie tylko raz.
Zobaczymy.
No.
Jak na razie nam nieźle idzie. A może ja zabawię się troszeczkę w Patryka.
No właśnie.
O.
Na ekranie mamy trzydzieści sześć spinaczy. Jeżeli wiesz, który jest inny, to pisz komentarz pod filmem. Ja to później sprawdzę, wyślę odpowiedź do Patryka, a Patryk wstawi te punkty na stronę internetową w w w kropka z p r t v kropka weebly kropka com. Tam możesz szukać swoich nagród. Jeżeli uzbierzesz odpowiednią sumę, będziesz mógł wymienić to na doładowanie do telefonu. A tak więc warto grać, warto grać.
Dokładnie.
Dobra.
Nie zawsze mówisz, że tak warto grać.
No teraz może moja kolej na drugą historię. Otóż y, chciałem poruszyć y, temat tak zwanej zaginionej bitwy, bitwy o punkty z dnia dwunastego lutego dwa tysiące szesnastego roku i o, od razu mówię, że to nie żadna creepypasta, nic w tym stylu, tylko po prostu to jest zaginiona bitwa o punkty, której nie ma, po prostu się nie zapisała, ale po prostu wytłumaczę, jak to wyglądało z mojej perspektywy, znaczy jak ja moimi oczami bym powiedział. No i wyglądało to tak, po prostu wbiłem na web, wbiłem na Poplera punktualnie o osiemnastej, no i problemy techniczne już zaczęły doskwierać już na samym początku, ponieważ w czołówce Z P R T V już były drobne ścinki, no właśnie, no i oczywiście po tej, po tej czołówce przedstawił się oczywiście Kamil i powiedział, że to on poprowadzi program, a nie Patryk, bo Patryk gdzieś wyleciał, akurat nie wiem gdzie.
Miałem bal gimnazjalny.
A, no właśnie.
No i e, właśnie, no i jedyną, pierwszą, jedyną zagadką, jaka w ogóle tutaj była, to e, policz wszystkie serca. Ponieważ e, tam Patryk, znaczy Kamil mówił, że to oczywiście z okazji walentynek i tak dalej, że, że jako, że walentynki zbliżają się wielkimi krokami, no to oczywiście e, zagadki związanej z walentynkami nie mogło zabraknąć, więc była ta, więc była ta e, zagadka z sercami. No i, e, no i ogólnie tam e, potrwało to kilka minut albo kilkanaście.
Trzy, dwa, jeden.
Dokładnie, Bartek nam się tutaj rozgoduje, aczkolwiek kończymy tą zagadkę, dlatego przechodzimy do kolejnej. Już tutaj poproszę o zniknięcie zegara, zniknięcie napisu, żeby nas tutaj nic nie poganiało. No i zobaczymy, co będzie następne. Uwaga, lecimy. Tym razem jakaś pani. Jakaś pani. I jakie mamy do tej zagadki polecenie? Poproszę już tutaj polecenie na ekran. No. Gdzie jest polecenie?
Ale polecenie powinno być następujące. Znajdź jeden, jedną różnicę na obu obrazkach, tak?
Tak,
Czyli na którym obrazku jest ukazana różnica.
tak, tak. To...
Czym się oba obrazki różnią?
I znajdź jedną różnicę między obrazkami.
Dokładnie. Mamy lekkie problemy techniczne.
Dokładnie, więc tutaj... To ci dopiero niespodzianka. Kto by się tego spodziewał? Dobra, pięćset pięćdziesiąt punktów poproszę tutaj na ekran. Um... I może jeszcze na chwilę grę poproszę na pełen ekran, żeby nie było.
Patryk zapewne sam sobie poprosił. Patryk sam, Patryk sam sobie poprosił o przyznanie pięćset pięćdziesiąt punktów.
A, widzisz. Ma się uprawnienia.
Także jeszcze raz yy, wytłumaczenie, polecenie dla widzów brzmi następująco. Znajdź jedną różnicę, która różni oba obrazki na ekranie.
No.
Zapraszamy do wygrania w tej chwili pięćset pięćdziesiąt punktów. Jeżeli już wiesz, pisz komentarz pod filmem.
pięćset pięćdziesiąt. pięćset pięćdziesiąt.
No a ty teraz, Bartek, możesz tam kontynuować to, co ci Patryk przerwał.
No właśnie, no właśnie, wracając do mojej opowieści na temat zaginionej bitwy o punkty, no to właśnie yy, kiedy szukałem, znaczy kiedy, znaczy sprawa wyglądała tak, że szukałem yy, po prostu yy, utworów z yy, Call T V, programów interaktywnych właśnie, bo chciałem po prostu sobie posłuchać, jak to brzmi bez głosu prowadzącego, czy prowadzącej. No i tak się złożyło, że bardzo
O, widzicie, już jest tekst. Patryk jest zdolny.
no i się złożyło, że bardzo przypadkowo natrafiłem na pewne forum o internetowych programach interaktywnych, forum myślnik info myślnik call t v kropka c b a kropka p l.
No i tam okazało się, że tam się udziela między innymi grupa Z P R T V, ale również inni przedstawiciele sceny internetowego Call T V, których oczywiście nie wymówię, żeby nie reklamować konkurencji.
Dokładnie, Bartku, ponieważ chciałeś dać nam zagadkę od siebie, a niestety kończymy program, tak to nam dzisiaj bardzo szybko zleciało, bo to jest mimo wszystko dziesięć minut. E, to już tutaj proszę napis na ekran, ten program kończymy. A tymczasem em, zagadka od ciebie na pięćdziesiąt punktów.
No ale czekajcie. No.
No to dajesz.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Dobra.
No i tam, no i tam właśnie znalazłem, na szybko powiem, że tam właśnie znalazłem post o bitwie o punkty i tam właśnie było na temat bitwy o punkty z dnia dwunastego lutego, bo się tam był jeden, jedyny screenshot z tej bitwy o punkty, który ukaże się właśnie na ekranie. To zależy, czy Kuba tutaj wrzuci, czy nie. No i tak, no i teraz, no i teraz,
Na pewno wrzucimy. I teraz przechodzimy do twojej zagadki.
Tak szybciutko.
no i tak, pytanie, no to Zagad-, zagadka jest bardzo prosta, no i tym samym bardzo żartobliwa.
Po program kończymy. I pięć dyszek.
Znaczy odpowiedź na tą zagadkę jest, no odpowiedź, odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, dlatego pięćdziesiąt punktów jest.
Masz trzydzieści sekund. Szybko. Czas już leci.
Dobrze. Także pytanie brzmi, dlaczego beton nie ma pracy? Odpowiedzi prosimy wysyłać nam w komentarzu pod filmem. No i pierwsza osoba, która udzieli prawi-, prawidłowo, prawidłową odpowiedź na pytanie, oczywiście zgarnie te pięćdziesiąt punktów.
Dobra, a my się już na dzisiaj żegnamy. Do zobaczenia za tydzień w sobotę. Byli z wami dzisiaj Patryk.
Kuba, dziękuję za program.
Bartosz, pseudonim lelox kropka p l.
No.
Zapraszam na mój kanał na YouTubie.
I do zobaczenia.
Represent, uh, represent the hip hop.